Niedawno, niedawno temu w nie tak odległej galaktyce ujrzał światło dzienne raport na temat wiejskich służb ingerencyjnych wsi. W nie tak odległej galaktyce rozpoczęła się walka obu ciemnych stron moczu. Raport odtajnił Antonin Skywalker, szalony pogromca szpiegów Imperium, zwany R2-D2 galaktycznych odkurzaczy. Raport okazał się porażający. WSI opanowali rycerze Jadaj i Pi. Ich mistrzem okazał się pułkownik sił imperialnych. On to, cytuję raport, wstawił się w stan nietrzeźwości do tego stopnia, że stracił kontrolę nad odruchami fizjologicznymi. Był przypadek, że będąc pijany narobił w spodnie. Święte imperialne spodnie. Był to słynny pułkownik Obi-Wan Narobi. Według Antonina Skywalkera ciemną stroną moczu okazał się był imperator galaktyczny wąsaty Sambolo. Na co Sambolo rzekł, że Dak Kaczka Fater, brat ojca rebelii, jest dżabą, znaczy durniem. A trzeba wiedzieć, że obaj bracia Dak Fater i Dak Fater II, dwóch shitów z drugiej strony moczu, tworzyli zespół Maxa Rebo i rządzili podówczas gwiazdą śmieci. I płazem puścić obrazy nie zamierzali. Tym bardziej, że jak im rzekł Antonin Skywalker, wszystkie tezy w raporcie mają twarde dowody. W rękach braci Sithów znajdowały się więc ciemne, stwardniałe już imperialne spodnie pułkownika Obi-Wan Narobi. I o odzyskanie tych spodni rozpoczęła się wielka wojna galaktyczna, która przeszła do historii pod nazwą Włochata Ciuciubabka. I starły się obie ciemne strony moczu, a przekleństwem każdej ze stron było hasło: niech mocz Macierewicza będzie z wami. I mocz Macierewicza była. Ale o tym w następnym sequelu.